Coraz chłodniejsze wieczory i ranki, w wazonie usechł bukiet dzikich róż. Kolejną kawę z chińskiej filiżanki sączej chandra dopada mnie już. Wena odeszła hen na koniec świata, kolejną kartkę znów na strzępy drę. Chyba mam katar, znów do spłaty rata i w gąszczu maili po szczyt głowy brnę. Spisza do mnie pisz, nikt tak jak ty nie pisze, aż ci padnie mysz i wytrą się klawisze. Spisza do mnie pisz, lej miód na moje rany, przerwij ciszę cisz. Pysk jest niewyczerpany, spisza do mnie pisz, kiedy się znajdziesz na dnie, gdy nadejdzie wyż lub gdy barometr spadnie. Spisza do mnie pisz, z Kalisza, Kutna, Gdowa, a gdy pryśnie myśl, to wątek snuj od nowa.